Witam, Konrad Kaźmierczyk, trener techniki indywidualnej w GETBETTER. E, Odnośnie treningu indywidualnego, jest on przepotężnie ważny, przynajmniej tak wyznajemy i mocno w to wierzę, e, ponieważ widzimy bardzo duże efekty e, tego, którzy mają zawodnicy w trakcie sezonu, czy na przełomie nawet całej, całej kariery. E, Nasza koszykówka wygląda w ten sposób, że ten staff trenerski nie, nie, nie jest taki jak w N B A, e, i te treningi indywidualne w klubie, e, nie zawsze są na takim poziomie, jakby mogły być. Dlatego zawodnicy przyjeżdżają tutaj do nas, mają tą możliwość, żeby popracować indywidualnie, e, i skupiamy się na nich, e, na ich cechach, na ich mocnych, słabych stronach, jak te mocne strony obudować, jak je, e, rozwinąć, żeby mogli jeszcze lepiej je wykorzystywać, a te słabe jak ukryć, oczywiście poprawiać i żeby mieli też świadomość, że to jest bardzo długotrwały, e, proces. E, dzięki tym treningom, jak patrzymy po naszych zawodnikach, no, są duże, duże efekty, co jest dużą frajdą dla nas i mega mobilizacją, że zawodnicy grają lepiej, grają wyżej, zarabiają więcej, że idzie to do przodu. Cieszy mnie najbardziej to, że ta świadomość wśród zawodników jest coraz większa i coraz większa, e, rzesza osób, zawodników chce, chce trenować, e, i tą przerwę, bardzo długą przerwę wykorzystuje w sposób, e, ambitny i pracuje, czy to z nami, czy gdzie indziej, e, że po prostu robi, że ta koszykówka, e, z każdym rokiem będzie coraz lepsza, że polscy zawodnicy będą coraz lepsi.